Siemaneczko, witam w mojej kuchni. 10 listopada 2020, wtorek. Czy dobry dzień? Dzień na pewno ciekawy. No i zacznijmy od tego, dlaczego. Utrzymuję zdrowe nastawienie względem diety ketogenicznej? Tak, cały czas. Myślę, że pomagają w tym jakieś filmiki, które oglądam cały czas i te tematy, w których się kształcę, żeby coraz więcej się dowiadywać. Pojawiają się jakieś problemy, które mnie dotykają, więc je rozwiązuję. Tak jak opowiadałem Wam właśnie podczas retrospektywy, jak się uczy człowiek, czyli że mamy najpierw jakieś doświadczenie, potem jest jakaś refleksja, potem jest jakiś koncept teoretyczny i poprawiamy to nasze działanie. Bardzo często się dzieje tak, że człowiek do momentu, jak czegoś nie doświadczy, jak coś nie spotka tego człowieka, to się nie nauczy. I mnie spotykają różne problemy w związku z dietą ketogeniczną i przez to, że utrzymuję zdrowe nastawienie względem keto, pozwalam sobie na rozwiązywanie tych problemów i dzięki temu się uczę. Myślę, że tutaj właśnie tym przykładem może być ten motyw związany z tym, że całkiem niedawno cierpiałem na to, czy zastanawiałem się, czy nie, już nie jestem osobą, której zaczyna się cukrzyca albo coś w tym stylu. Się okazało, że to jest klasyczny przykład tego i to jest to zjawisko, które jest normalne u osób, które przechodzą na dietę ketogeniczną. Więc tak, to na pewno się udaje pozytywnie. Konkrety OKR pierwszy. Ukonkretnić dietę. Kalorie powyżej 3000. Czy to się dziś udało? Tak, to się dziś udało. Udało się i powiem Wam szczerze, że nawet udało się bardzo dobrze, bo mi pokazuje Fitatu 3004 kalorie. Czy węgle są poniżej 20 gram? Tak, jak najbardziej. 14,2 gramów. W takim razie pytanie, co jadłem, że mi się to tak udało. Słuchajcie, na śniadanie, i to jest ciekawe, wypiłem sobie kawkę z mleczkiem. Staram się tego mleczka już pić nawet mniej, z tego względu, że zauważyłem, że tam jest dużo węglowodanów po prostu w tym mleczku. I ta kawa po wypiciu, gdzieś tak koło 9:30, może 9:40, już mi tak trochę burczało w brzuchu, wypiłem tę kawę z tym mleczkiem i powiem wam szczerze, że się uspokoiłem do 12. Od 12 trochę zacząłem być głodny, o 12:55 naprawdę mi tak zaburczało w brzuchu i to był sygnał, trzeba coś zjeść. No i zjadłem sobie posiłek drugi i powiem szczerze, że no, był to posiłek tłusty i tak trochę w siebie go wmuszałem, ale słuchajcie, co zjadłem. No zjadłem sobie boczku surowego, który sobie podsmażyłem. Zjadłem sobie masło do tego dodałem, tak, bo robiłem jajecznicę i dodałem jaja kurze. I jak już one się trochę w miarę zrobiły, to jeszcze dodałem masło, żeby ta, wiecie, jajecznica była naprawdę taka maślana. I zjadłem do tego cały jeden serek camembert, ten tłusty, 428 kalorii, 20,4 gramów białka, ale 38,4 gramów tłuszczu jest, nie? No i bardzo mało węgli, bo to jest 0,2 węgli. No i do tego jeszcze wszedł majonez. No i powiem Wam szczerze, że trochę mnie to zemdliło w takim sensie, że znowu mi doszedł ten jedzeniowstręt.
I tutaj taki wniosek miałem, że jednak ważne jest to pieczywo w moim przekonaniu, u mnie na pewno na keto, bo mam takie wrażenie, że czasami po prostu lubię się tak nasycić, wiecie, tak najeść, że po prostu czuję, że jest ta treść żołądkowa jest taka zawiesista, no i tak trochę właśnie to hasło takie weź se chleba, bo bez chleba się nie najesz, no to jest czymś, co do mnie przemawia, powiem szczerze. Więc tutaj to jest nauczka, żeby zwracać uwagę, żeby zawsze mieć te keto bułki pod ręką, z tego względu, że jak mam jeść tą całą jajecznicę, to jest takie czasami takie, wiesz, och, no nie, ileż można. I to tłuste, potem trochę się to odbija i tak mam znowu jedzeniowstręt. Za to macie bułkę, dajecie na to masło i wrzucacie na to właśnie jajecznicę i bez problemu. Nie? Także to jest taka ciekawostka. KR trzeci, 10 razy trening. A, jeszcze właśnie, przepraszam, bo to było to, co zjadłem. No i teraz słuchajcie, to do tego czasu to wtedy mi pokazywało około 1400 kalorii, około 1500, nie? No i powiem Wam szczerze, że miałem zrezygnować już z tego, żeby utrzymać te 3000 kalorii, bo nie byłem głodny. Dopiero teraz, gdy nagrywam, popatrzmy, jest 21:56, dopiero teraz, tak jakieś 15-20 minut temu zaczął mi brzuch burczeć i się dopominać, że coś by zjadł. No a wczoraj jeszcze czytałem, czy przedwczoraj, nie pamiętam, czytałem właśnie w ketogenicznej Biblii o różnych rodzajach postu, że to nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby sobie robić jakiś IF i na przykład czekać to 12 godzin przed kolejnym posiłkiem, albo jeść w okienkach 8-godzinowych, albo wręcz nawet 4-godzinnych. Ale czytałem o tym, że można robić też taką głodówkę na zasadzie, że na przykład w dzień poniedziałek jemy całe nasze zapotrzebowanie kaloryczne, a we wtorek jemy tylko 25%. I potem znowu całe, potem 25%. I tak do mnie trafiło, że może to jest coś, co warto spróbować. Nie mówię, że teraz, ale też trochę powiem szczerze, że przestałem się obawiać, co jeśli się okaże, że nie zjem tego zapotrzebowania kalorycznego w ciągu dnia. I zwróćcie teraz uwagę, jakie to jest dla mnie dobre, że ustawiłem sobie te OKR-y w sposób rozsądny. Gdzie przypomnę, że OKR był rzeczywiście, żeby jeść te kalorie powyżej 3000, ale przez 50% dni. Czyli zostawiłem sobie tak naprawdę bardzo duży bufor na popełnianie błędów. Ku temu są dwa powody. Pierwszy powód jest taki, że to jest bardzo osiągalny cel. A więc w momencie, w którym go osiągnę, będę miał wystrzał dopaminy i ten mój ośrodek dopaminoenergetyczny będzie szalał, będzie zadowolony. Czyli mówiąc wprost, ja będę sobie budował pewnego rodzaju fundamenty, na których po prostu będę stawał i każdy osiągnięty cel będzie mnie, że tak powiem, wynosił w górę. Podczas gdy stawianie sobie bardzo ostrych OKR-ów, bardzo ostrych celów, takich wiecie, niemalże po prostu na nożu, na ostrzu noża, to jest, czy to mi się uda, czy nie, doprowadza do tego, że te cele to jest trochę bardziej jak wspinaczka i to jest trochę tak, jakbyśmy chcieli się złapać sufitu, że tak skaczemy po ten sufit, może się uda się złapać, może nie i ciągle spadamy i nie mamy tego gruntu stałego pod nogami.
Podczas gdy, wiecie, miałem takie przysłowie, że ogromne sukcesy są zbudowane na fundamentach małych zwycięstw, takich każdego dnia. Więc ktoś by powiedział, stary, no osiągnięcie 50% dni z kaloryką powyżej 3000 to jest pikuś, nie? To jest proste. <clears throat> To po pierwsze, co odpowiem, to ok, to idź i zrób. A druga kwestia jest taka, że tak jak mówię, to jest dla mnie świadomość tego, że mam pod koniec tego wyzwania takiego 30-dniowego, mam taką świadomość, jest, udało się, zrobiłem to, nie? I jest ta dopamina, buduje się ta pewność siebie. No to skoro zrobiłem 50%, to dużo bardziej realne jest, że zrobię 60%, no nie? A potem może nawet 70%, potem 80%. Kto wie, może kiedyś się rzucę, żeby na przykład jednorazowo zrobić na 100%, co by było głupotą, bo to by bardzo dużą presję na mnie wywołało. A teraz zwróćcie uwagę, mam 50% dni do przerobienia, jeżeli chodzi o to, żeby mieć powyżej 3000 kalorii i to mi daje duży bufor i to mi też daje bufor i to jest coś, czego się nie spodziewałem, że może się pojawić, a widzicie, poczytałem książkę i nagle się okazuje, że no można na przykład jeść 100%, a potem 25% zapotrzebowania kalorycznego i że to też jest jakaś forma głodówki, która sprawia, że te ciała ketonowe mogą rosnąć. I to jest coś pozytywnego. I teraz dzięki temu, że mam 50% dni takich ustawione, żeby te powyżej 3000 kalorii zjadać, czyli w 15 dni muszę, że tak powiem, spędzić na tym, żeby mieć powyżej właśnie 3000 kalorii, to mi daje duży bufor i pozwala mi tak naprawdę eksperymentować. Nie dość, że osiągnę cel, to jeszcze się pobawię i moim zdaniem to się też przyczynia do tego, że będę utrzymał zdrowe nastawienie względem keto, bo mnie to jara. W tym momencie już, wiecie, jakby zjem, odpocznę, zjem, odpocznę. Po 2 tygodniach, tam właśnie ketogeniczna Biblia, było napisane, że po 2 tygodniach to poczucie głodu przechodzi. A wiecie, skoro ja dziś wypiłem kawę, potem zjadłem śniadanie, powiedzmy, nazwijmy to jedzenie jakieś tam, <clears throat> żeby być bardziej dokładnym, lunch, chociaż wiecie, że nie lubię tego słowa, koło godziny 12-13 i mnie to trzymało przez parę godzin, no to też się człowiek zastanawia, czy ja naprawdę w tym etapie potrzebuję wrzucać siebie w te 3000 kalorii, może organizm też coś nam komunikuje, może chce coś powiedzieć, może to ja coś źle robię. Biorę to pod uwagę, że być może gdybym miał bardziej poukładane te posiłki, gdybym jadał bardziej regularnie, czy coś w tym stylu, gdybym naprawdę wchodził w ten intermittent fasting, to być może mój organizm by reagował inaczej. Niemniej jednak dzisiaj się stało tak, jak się stało, no i po prostu starałem się z tego wyciągnąć wnioski. Uważam, że to jest wartościowe, więc to też miejcie na uwadze. <clears throat> Lecąc dalej, KR trzeci. A właśnie, znowu. No i co się stało dalej? No jakby zjadłem sobie ten Zjadłem to śniadanko, później sobie tam obiadek, lunchik, potem sobie jeszcze dorzuciłem orzechów pekan i powiem wam szczerze, że na samym końcu patrzę na to moje fitatu i ono mi pokazuje, że mam mało białka, mam jeszcze mało, jeszcze mniej węglowodanów. Tak mi pokazało, że ja miałem chyba z 5 węglowodanów spożytych w ciągu dnia. No i tak popatrzyłem sobie, że może bym sobie zjadł orzeszków. No i słuchajcie, <laughs> zjadłem orzechów. Zjadłem orzechów za 1215 kalorii. Ktoś powiedział, wow, ale dużo orzechów. Nie, słuchajcie, ja zjadłem 156 gram orzechów. To żeby to być bardziej takim dokładnym, to to jest taka jedna paczka orzechów. Taka jedna paczka, zjadłem orzechy makadamia takie solone i jeszcze sobie dorzuciłem trochę orzechów pekan. I byłem w szoku, bo to tak naprawdę były takie, no powiedzmy, dwie garstki. No nie, tak jakbyśmy dwie ręce złożyli w ten sposób, o, wiecie, że jedna ręka po prostu trzyma, o, w ten sposób, no nie, to to by wypełniło te ręce tych orzechów. No nie powiem, że było mało, ale też nie powiem, że jakby nie zaskoczyła mnie ilość orzechów proporcjonalnie do kalorii, które są w stanie zaoferować, nie? No to sprawia, że zaczynam myśleć, nie? Bo orzechy tutaj wychodzą, że są świetnym dopychaczem, tak samo jak wczoraj się okazało tym świetnym dopychaczem tłuszczu ta śmietana. Także to jest kolejne zdrowe, fajne doświadczenie. No i zjadłem te orzechy dosłownie przed chwilą i powiem wam szczerze, trochę poburczał mi brzuszek, poburczał. Trochę tam czuję, że na wierzchu jest takie uczucie, że mógłbym coś tam jeszcze wrzucić, bo potrzebuję takiego, wiecie, chleba po prostu, jakbym zjadł chleb z masłem, z jakąś serkiem i szynką, to po prostu to bym się uspokoił, nie? Tak, ale też nie jest tak tragicznie. Także tak, to jeżeli chodzi o węgle, także, przepraszam, o jedzenie, także udało się jakby rzutem na taśmę, ale jest 3000 kalorii, a już brałem pod uwagę to, że zawalę ten dzień, że mogę sobie pozwolić, tak, żeby zepsuć ten dzień. No ale zjadłem tych orzechów. No i co dalej? Kalorie 3004 kalorie, białka 78,2. To jest super. Zobaczymy, jak jutro zareagują na to ciała ketogeniczne. Tak, mam nadzieję, ketogenne ciała. No wiecie, o co chodzi. W każdym razie zobaczymy, jak na to zareagują. Czy jeszcze zmniejszona ilość białka doprowadzi do tego, że jakiś będzie pozytywny skutek. Tłuszcze na 280 gramów zjadłem 288, więc super. No i węgle 14,2. Także bardzo dobry dzień, jeżeli chodzi o dietę, przynajmniej jeżeli chodzi o statystyki. Jeżeli chodzi o moje podejście do żywienia, to jest nad czym pracować, bo też teoretycznie chciałem sobie zrobić dzisiaj steki, ale wiem, że steki by sprawiły, że bym przegiął, jeżeli chodzi o białko. Za to jutro jest 11 listopada 2020, święto narodowe, jest wolne, więc myślę, że rano sobie po prostu zrobię steka. KR trzeci, 10 treningów, tudzież ruchu troszeczkę, nie. KR czwarty, pobudka o 6:55, tak, udało się to, za to wstałem z łóżka koło 9, nawet z hakiem, nie pamiętam, bo w pracy byłem tuż przed 10, ale mogłem sobie dzisiaj na to pozwolić, z tego względu, że miałem spotkanie do późna, więc wiedziałem, że muszę troszeczkę później odpalić tego laptopa, żeby nie wyrabiać nadgodzin.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o OKR pierwszy. OKR drugi. Uczynić dietę bardziej przewidywalną. KR piąty. 5 opracowanych przepisów. Nie, tutaj nic. Sobota jako dzień zakupów też nic, ale mam takie przeświadczenie, że jutro jest sobota. Nie wiem, czy nie skoczę na zakupy. No i tak, no to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten OKR. OKR trzeci. Zmierzyć swoje postępy. Miłe zaskoczenie, jeżeli chodzi o dzisiejsze pomiary glukozy, ketonów i GKI. Słuchajcie, glukoza mi wyskoczyła na poziomie 5,5. I to już jest glukoza, która się utrzymuje na takim podwyższonym poziomie któryś dzień z kolei i dzięki temu, że się dokształciłem w tematyce właśnie związanej z przejściem na keto, z ketoadaptacją, to czuję się spokojnie, jeżeli chodzi o te kwestie i wiem, że to się unormuje, za to wiadomo jeździć, obserwować. Co się okazuje? Liczyłem po wczorajszych ketonach 0,5, pomyślałem sobie, kurczę, jeżeli faktycznie zmniejszę białko, to może się nawet pojawi, tak chciałem, żeby takie było, wiecie, minimum 0,5, nie, żeby utrzymać. Mówię, jak pojawi się 0,6, no to będzie ekstra, a pojawiło mi się 0,7 i to jest super, bardzo miłe zaskoczenie. No i to oznacza, że GKI jest 7,8, czyli, że tak powiem, in the game, back in the game, wracamy do gry, jeżeli chodzi o moje keto. Będę je dalej sprawdzał i obserwował, co to oznacza, jak to oznacza, ale na razie widzę silne połączenie, nie wiem, no nie jest to przebadane przeze mnie tak mocno, są to jakieś luźne obserwacje, ale jest to mocna obserwacja związana z tym, że rzeczywiście w moim przypadku ilość białka spożywana dziennie wpływa na ilość ciał ketonowych w moim organizmie. Także dzisiaj zjadłem 78,2, zobaczymy, co będzie jutro, bo nie zmieniałem swojego stylu życia. Dzisiaj cały dzień przesiedziałem w domu, tak jak wczoraj, także zobaczymy, czy coś to zmieni, czy nie. Ale zobaczymy, jakie będą efekty. Fitatu 80%, żeby mieć wpisane, tak, to też się udało zrobić. 5 pomiarów wagi nie dotyczy, wrażenia z dnia. Nic specjalnego, powiem szczerze. Wszystko ok. Wszystko jakby takie, no tak jak mówię, to wrażenie z dnia było takie, że trochę nie miałem czasu, miałem cały dzień zawalony meetingami i nie miałem nawet czasu sobie zrobić dobrego jedzenia. A zauważyłem, że jak chcę sobie zrobić dobre jedzenie przygotowane już nawet mentalnie, to potrzebuję na to tak z godzinki. Taki oczywiście licząc, że wchodzę do kuchni, przygotowuję jedzenie, zjadam to jedzenie, sprzątam i wychodzę. No to tak, może nawet krócej, tak, ale godzinę fajnie mieć po prostu na taki obiad, żeby sobie na spokojnie to zrobić, żeby to było zdrowe i sensowne. No i przede wszystkim zdrówka Wam życzę w tych czasach COVID-a. Mam nadzieję, że wszystko u Was jest w porządku, że trzymacie się i oglądając to już właśnie nie w listopadzie, ale w kwietniu, a w zasadzie, przepraszam, w maju już wtedy, no to jest trochę lepiej w tym naszym kraju i na świecie. Życzę Wam tego i byle do przodu, nie? Także dzięki, pozdro, jał!